Siema, siema widzowie, ja jestem KamilSztos, a w dzisiejszym odcinku widzowie e, zrobimy zagrodę dla zwierzątek, tak widzowie, bo ogólnie to jak widzicie to nie mamy jakoś mega dużo jedzenia, ale żeby to przyspieszyć ten proces e, zbierania tego jedzenia, to dzisiaj zrobimy, e, rozmnożymy zwierzęta, no i będziemy później coś innego budować, a jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, to dajcie widzowie subika i lajka. I napiszcie też miły komentarz. Napiszcie w tym komentarzu, co byście chcieli, żebym zbudował. Na przykład, nie wiem, e, fontannę bym zbudował gdzieś tam. E, altan, altankę bym tutaj zbudował. Nie wiem. W każdym razie, widzowie, napiszcie mi, bo w ten sposób mi pomożecie. I zostawcie suba dla mojego rozwoju kanału, bo widzowie, moim marzeniem teraz jest wbicie dwóch tysięcy subskrypcji, ale na razie wbijemy tysiąc pięćset, a później pewnie polecimy do nawet dwóch tysięcy, więc subujcie, żebyście nie przegubili żadnych filmów. A filmy będą się pojawiać raz w tygodniu w poniedziałek, koło południa. No, więc zaczynamy. E, mamy tutaj crafting table, żebyśmy mogli tutaj zrobić jakieś rzeczy fajne. E, no i tutaj, o, mamy już krówkę jedną i drugą tam dalej. To je weźmiemy i później będziemy robić dalej. Dobra. Weźmiemy. No i pięknie. E, bierzemy do łapki i zabieramy pierwszą krówkę. Krówka, chodź. No chodź. Idziemy do zagrody, tak. Dobrze. Dobra. Okej. Idziemy po następną krówkę, bo gdzieś niedaleko była krowa. Widzę, pójdziemy sobie spać, no i widzimy się widzowie kolejnego dnia. Dobra, widzowie, weźmiemy sobie łóżeczko.
Okej. A, ja muszę się nauczyć, gdzie jest, gdzie to będzie. Dobra. Lecimy. Klikamy sobie tutaj łóżko. No. I szukamy e, jednej krówki, bo potrzebujemy. Nie. Dobrze. Okej. No i co? Ojoj. Hmm. Maleństwo. Dobra, lecimy. Okej. Teraz widzowie pójdziemy. E, z-, zbierzmy sobie drewno. Nie zrobimy sobie e, jedną rzecz, żebyśmy mieli, e, żeby nam ułatwiło to wchodzenie do zagród. Dobra. Okej. Dobra. O, to będzie tutaj. Można włazić. No i git. Dobra. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra. No i gitowo. Robimy, robimy te płotki i widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, już jestem. Jak widzicie, to już mam zrobione tu, zbudowane trzy zagrody, więc e, tutaj będzie zagroda dla świnek, a tutaj z kolei będzie zagroda dla kurciaków, więc idziemy. Dobra. Świnia! Chodź, chodź, chodź. Świnka. Świneczko.
Chodź. Idziemy. No chodź. Jeszcze sobie pójdziemy, widzę, po... A... Dobra. No właśnie. Dobra. To sobie zasadzimy drzewo. Świnka, chodź. Chodź, potrzebuję cię. No chodź. Chodź. O. No jest dziecko. Okej. A nie, już nie. Okej. Teraz widzowie idziemy po kuciaki małe, takie słodkie. Jeśli w ogóle znajdziemy je. No nie ma ich tam. Są jaja jakieś. No, ale dobra. Weźmiemy świnkę. Świnka, chodź. Idziemy. Dobra, let's go. No chodź. Chodź tu. A tu jest kuciak. Nie zauważyłem, ale za chwilę po ciebie pójdziemy, kuciak.
Nie! Chodźcie tu. Dobra, lecimy teraz, widzowie, po kurczaka. Tak. Dobrze usłyszeliście. Kurczak, chodź. No jedziemy. No chodź. Dobra, let's go. Lecimy teraz, widzowie, po pszenicę, żebyśmy mieli jak zagonić do zagrody e, owce i świnki. Dobra. Dobra, czyli bomba. Chodźcie, krówki. Chodź tu. Krypcio, chodź. Tak do ciebie mówię. Nie będziesz mi za zabijać moich zwierząt. Już myślałem, że mnie wysadzi.
Dobra, no. Ja lecę. A, dobra, będę widzowie teraz robić. A, bo mi się teraz widzowie przyda jeszcze więcej drewna, bo potrzebuję jeszcze na owieczki. Już e, będę rozwijać moje zwierzęta. Moje zwierzęta będę rozwijać już poza filmem. Więc no. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy wam się takie odcinki podobają. Bo ja muszę tak w zasadzie to wiedzieć. Czy mam się poprawić? Czy jest tak ok? Owieczki, owce. Chodźcie, przydacie mi się. Dobra, widzowie. I teraz zrobię patyki. No osiemnaście chyba starczy. Mam takie odczucie. Dobra. Mam was zamkniętych. Hmm. Hmm. No nie!
Dobra. Zamknięte jesteście. Jesteście uwięzieni. Dobra. Dobra, widzowie. Jeszcze może pójdziemy na filmie jeszcze po owce i krowy. No i później już poza filmem e, pozbieramy sobie ten zwierzątka. Dobra. Owce, chodź. Przydasz mi się. Dobra, let's go. O nie. Aha. No, no. No dobra. Owca. Chodź tu. Dobra. Tak. Dobra. No i co, widzowie? Łapkujcie, subujcie, no i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!